Cześć, a dzisiaj porozmawiamy o floty. Tak jak już wiecie, flota. Floty samochodowe to jest dzisiejszy temat, o którym będziemy rozmawiać. Jak jesteście wiernymi fanami moich opowieści, dziwnej treści, czyli po polsku i zwyczajnym, prostym językiem po, o ubezpieczeniach, to wiecie, że ten temat już był poruszany. Ale wbrew pozorom widzę, że nadal są osoby, klienci, którzy mogliby z tego najlepszego rozwiązania skorzystać, a nie korzystają. Więc będziemy powtarzać aż, że tak powiem, do... To nie, nie powiem do czego, ale tak, będziemy to powtarzać dosyć często. Dzisiaj będę sporo Wam rysować, pokazywać, bo ja jestem wzrokowcem, myślę, że Wy też i to na Was zadziała. Pierwszy rysunek. Rok, czyli ten rok, styczeń, grudzień. Każdy z Was, z klientów, z pewnością, a może tak, flota, jedna z firm teraz zmniejszyła wymóg, pięć samochodów. pięć samochodów. Jeśli w firmie macie taką ilość bądź więcej, to ten produkt jest właśnie dla Was, więc wtedy zapraszamy do floty. Ale teraz o produkcie. Jeśli macie te samochody i przypuśćmy, ja tutaj zrobiłam symulację dla sześciu pojazdów, że macie w danym roku, w kwietniu, w tym miesiącu dwa, w lipcu jeden się kończy, w sierpniu jeden i w listopadzie jeden, tak? I co Wam daje flota? Umowa flotowa mówi o tym, że na całe dwanaście miesięcy mamy zagwarantowane stawki na cały ten rok. Nie ma, nie będą one zmieniane nawet z uwagi na cokolwiek, co się nie stanie na rynku. Nawet cła podnoszone nie będą miały wpływu na tą składkę. No i teraz tak, wyobraźcie sobie, że w lipcu szkoda na samochodzie. W listopadzie również szkoda na samochodzie. Tak, żeby było prościej, zrobimy, że łącznie to były trzy szkody. Tu komuś wjechaliście w dupę, czy tam wasz pracownik, wiecie, samochodem. No i samochód nasz, że tak powiem, nie, nie miał szkód, no ale wiadomo, poszkodowany. Ta rysa spowoduje, że zaraz pół błotnika odpadnie i cały tył, nie? Więc tutaj było szkoda z O C. W listopadzie było, y, była szkoda z O C i z autokasko, bo już samochód przykładowo firmowy nie nadaje się już, że tak powiem, do jazdy, trzeba go naprawić. Może nie od razu kasacja, ale trzeba go, trzeba go naprawić. Co w naturalnej sytuacji się zadzieje? Jeśli w kwietniu ubezpieczyliście samochody i w lipcu będzie szkoda, to już te pojazdy mają zwyżkę składki, bo jest szkoda.
W listopadzie kolejne dwie szkody, to w przyszłym roku, w kwietniu ten pojazd, przykładowo płaciliście za niego dwa tysiące, to teraz on dostanie jakieś pięć sześć, bo będzie miał trzy szkody po drodze, podmiot. I teraz moje pytanie, chyba retoryczne, czy warto mieć umowę flotową? Oczywiście, że tak. To nawet nie ma co się zastanawiać, bo co Wam da umowa flotowa? Że przez ten rok czasu firma nie będzie widziała, no tego już nie zaznaczę, nie będzie brała pod uwagę tych szkód. Więc w lipcu szkoda, w lipcu szkoda, to tutaj tak czy inaczej te samochody wszystkie mają cały czas ustaloną stawkę. I pokażę Wam to zaraz na przykładzie. Wracając teraz do, jak to pokazać Wam, że tak powiem, jeszcze bardziej obrazowo. W tym roku, co mieliśmy pokazanego klienta, w lipcu i w listopadzie mieliśmy łącznie trzy szkody. Zrobimy to na przykładzie O C, bo przy autokasku jest to zdecydowanie jeszcze prościej. Przypuśćmy, przypuśćmy, że stawka O C na dany pojazd była tysiąc złotych. Czyli w kwietniu dana, dany rodzaj pojazdu był tysiąc złotych. W momencie szkody, wszystko zależy, kiedy była szkoda. Jeśli szkoda była przed okresem ubezpieczenia, no to nadal ten samochód będzie miał tysiąc złotych. Ale jeśli było po szkodzie, to ta stawka może być już przykładowo, nie wiem, tysiąc pięćset. Ten samochód tutaj, mimo że nie miał szkody, ale na regonie nadal widnieje szkoda, która wystąpiła tu, to ten samochód już ma znowu tysiąc pięćset. No i teraz w listopadzie mamy znowu szkody, dwie. Jedna z autokasko, to nam się nie dotyczy do O C, ale mamy autokasko. Czyli tutaj przypuśćmy, że w najgorszym wypadku ubezpieczenie jest na koniec miesiąca, a szkoda była na początku. To tutaj w tym momencie samochód, już macie dwie szkody na regonie, to już nie będzie zwyżka, że tak powiem, tak jak tutaj pięćset złotych, tylko to może być nawet dwa i pół tysiąca. I teraz za rok ten samochód już nie będzie miał, e, tysiąc, tylko zaczynamy od, ma, mamy dwa i pół tysiąca, tak? I te szkody dwa lata, słuchajcie, dwa lata w U F G szkody mają znaczenie. I teraz przypuśćmy, że mamy flotę, nie? Mamy tysiąc dwieście złotych i teraz powiecie, no ale kurde, na rynku mam dwie stówy taniej. Tak, teraz. I co się zadzieje? Tutaj, ten w lipcu, nadal mam tak samo tysiąc dwieście. W sierpniu, nieważne czy będę przed szkodą, czy po szkodzie, nadal mam tysiąc dwieście. I w listopadzie, po kolejnej szkodzie, nadal mam tysiąc dwieście. Więc słuchajcie, tysiąc dwieście to jest dla mnie konstans.
To jest, słuchajcie, dla mnie... I teraz to pokazuje, że umowa flotowa jest najlepszym rozwiązaniem, patrząc na sytuację na rynku, która wskazuje, że tanio już było, jeśli chodzi o O C, z czego ja osobiście, wiecie, się trochę cieszę, no bo jak widziałam składki za O C trzysta złotych, a ktoś może wjechać nawet w taką moją Skodę, gdzie naprawa będzie w serwisie i ona będzie kosztowała minimum trzydzieści tysięcy, to kurczę, to się prędzej czy później nie będzie spinać, tak? Już nie powiem o najdroższej szkodzie, która miała firma ubezpieczeniowa i tam y, chyba to było O C za pięćset złotych, a naprawa kosztowała prawie czterysta tysięcy, bo tam był jakiś McLaren, coś tam, naprawdę. W jednej firmie wiem, że taki błotnik wisi na ścianie i mówią najdroższa szkoda. Jak poszukacie w internecie, zobaczycie, jaka firma, jaką, o jaką szkodę chodziło. Więc flota tutaj daje Wam stabilność. Jesteście w stanie teraz w kwietniu już powiedzieć, ile za ubezpieczenia zapłacicie w listopadzie. Wydaje mi się, że w dzisiejszych czasach taka pewność, takie zapewnienie, że to się nie zmieni, myślę, że jest dobrym rozwiązaniem. I się pewnie zastanawiacie, tak jak mój operator e, nagrań właśnie z tyłu, a co w przyszłym roku, jak on będzie po szkodzie? No właśnie. I flota, mam klientów, którzy już kilka lat mają tą flotę i uwierzcie mi, mimo że były szkody, no bo zawsze są przy taborze pojazdów koło dziesięciu, zawsze będzie jakaś szkoda, nie ma, że nie. To ta szkoda naprawdę nie miała wielkiego wpływu na zwyżkę składki. Ona była, ale niewielka w porównaniu do tego, co się dzieje na rynku. I teraz tak, czy ja muszę? Oczywiście nie muszę. Jeśli klient stwierdzi, że e, nie chce jej podpisywać, to nie podpisuje, tak? Nie podpisuje. Czy w przyszłym roku muszę ją odnawiać? Oczywiście, że nie muszę. Czy w ciągu roku mogę sprawdzić, jak jest w innych firmach? Oczywiście, że tak. Powiem Wam szczerze, ja nie widzę w ogóle minusów flot. No może mój początek, bo moja praca na początku jest bardzo duża, bo w te wszystkie samochody, które macie jako klienci, ja muszę wprowadzić w odpowiedni system, żeby firmy ubezpieczeniowe przygotowały mi flotę. Więc to jest czasochłonne na początek, a potem to już są same przyjemności. I jeszcze jedno. To nie jest tak, że ten obrazek. Jak macie samochody w kwietniu, w lipcu, w sierpniu, w listopadzie, że podpisujemy umowę flotową teraz, dzisiaj, to musicie je wszystkie naraz ubezpieczyć. Nie. Ubezpieczamy je po kolei, tak jak mają termin odpowiedzialności. Tak? I nawet w trakcie, jak kupicie pojazd, to on też wchodzi w tą flotę, bo jest wasz. Czyli wchodzi w te preferencyjne stawki, które macie na tej umowie flotowej. Więc jak widzicie, no nie ma wad.
No to co? Pogadałam Wam dzisiaj na temat flot. Mam nadzieję, że jeśli jeszcze o tym z nikim nie rozmawialiście, to zapraszam do mnie. Pamiętajcie również, że jako klienci, jeśli macie parę firm i łącznie w jednej firmie nie macie tych y, pięciu pojazdów, ale w tych firmach macie ich łącznie, to też się łapiecie. Ale to już indywidualnie opowiem na spotkaniu, jakby co. No i jak zawsze wiecie, dużo nie jest, więc dzielimy się, yy, subskrybujemy, lajkujemy, komentujemy. Yy, co jeszcze? No i co, uśmiechamy się do siebie i widzimy się za dwa tygodnie. Jak chcecie o czymś, żebym Wam opowiedziała, znowu w tym takim, wiecie, prostym języku, mam nadzieję, że nie nudnym, no to zapraszam, piszcie, dzwońcie. I co? Do zobaczenia za dwa tygodnie. Cześć!